W dzisiejszym filmiku przygotujemy sobie szyszki krówkowe. Zapraszam do oglądania. Już niedługo będzie pierwszego listopada, a wraz z tym na każdej ulicy będziemy mogli kupić pańską skórkę oraz szyszki. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować proste szyszki z masą krówkową. Zapraszam do oglądania. Lista składników jest naprawdę bardzo mała, ponieważ użyjemy sobie stu gramów ryżu preparowanego, czyli dwie paczuszki, połowy kostki masła i jedną puszkę masy kajmakowej o smaku krówkowym. Ten przepis jest bardzo szybki w przygotowaniu, więc zaczynajmy. Do garnuszka wrzucamy połowę kostki masła i roztapiamy. Wrzucamy całą puszkę masy krówkowej. Powolutku roztapiamy na małym ogniu. Mieszamy ze sobą składniki, rozpuszczamy masło. Mieszamy aż do uzyskania jednolitej masy. Gdy składniki nam już się ładnie ze sobą połączyły, a masło się roztopiło, to dorzucamy stopniowo ryż. Najpierw jedną paczuszkę. Mieszamy. Dosypujemy drugą paczuszkę i dalej mieszamy. Masa krówkowa cudownie pachnie. I jeżeli nie chcecie czekać aż do Wszystkich Świętych, to możecie już teraz sobie przygotować takie szyszki w domu. Gdy już wszystko mamy dobrze wymieszane, to wyłączamy gaz i odkładamy na bok, aż nam troszeczkę to przestygnie. Przestygnięty ryż formujemy teraz w kuleczki. Robimy to zwilżonymi dłońmi, dzięki temu nie będzie on nam się kleił do rąk.
I odkładamy. Z podanej ilości wyszło nam pięć kuleczek. Wkładamy je teraz do lodówki, czekamy jedną godzinę i po tym czasie możemy je już spróbować. Po jednej godzinie możemy wyciągać z lodówki. A tak wygląda w środku. W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów. Dziękuję i smacznego.